W tym odcinku
I'm trying to feel this road out.
staram się wyczuć tę drogę. Brenda zmaga się z huraganem Sandy.
Ooh, talking about somebody scared, okay?
Naprawdę się boję. Joe gna przez pustynię z wiertłem do wydobywania ropy.
I'll get there before you got to send your guys home, all right?
Niech ekipa na mnie zaczeka, daje gaz do dechy.
I'm put the pedal to the metal.
A brzydka pogoda utrudnia pracę Ryanowi.
I might run out of fuel on the side of the highway.
Może mi zabraknąć paliwa.
That's great.
Świetnie. Niezależnie od pory dnia, amerykańscy kierowcy ruszają w drogę z cennymi ładunkami. Bez względu na pogodę.
I feel scared than I don't know what.
Prędkość jest najważniejsza. Im dłuższa trasa, tym większy zarobek.
Where the dough flows.
Ale który kierowca zarobi najwięcej? Życie za kółkiem. Huragan Sandy. W świecie truckerów najważniejsze jest dostarczanie towarów na czas. Niezależnie od warunków pogodowych. W tym programie poznamy losy kierowców walczących o tysiące dolarów, które mogą im przejść koło nosa, jeśli nie dowiozą towarów na czas i w idealnym stanie. 53-letnia Brenda nie boi się podejmować ryzyka. Skąd tu tyle śniegu?
Damn, I'm not ready for the snow. I love trucking because I love to drive and I love the money.
Robię to, bo lubię ciężarówki i pieniądze. Im trudniejsze zlecenie, tym wyższa zapłata. A nic nie utrudnia sprawy tak jak pogoda. W tym odcinku Brendę czeka wyjątkowo trudna próba. Przyjdzie jej się bowiem zmierzyć z huraganem Sandy. Cyklon szeroki na 1500 kilometrów nadciąga z nad Oceanu Atlantyckiego. Gdy uderzy we wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych, spotka się z zimnym frontem, co może wywołać gwałtowne opady śniegu.
They have the National Guard on standby.
Postawili na nogi Gwardię Narodową.
When they bring out the National Guard, you know it's major.
Jeśli wzywają wojsko, to znaczy, że sprawa jest poważna. Brenda przewozi żywność, której mieszkańcy wybrzeża będą bardzo potrzebowali. Dostanie za ten kurs 2200 dolarów, ale będzie musiała przeciąć drogę huraganu. Na przejechanie 1500 kilometrów ma 54 godziny.
Come hell or high water, I have a load to deliver.
Huragan czy nie, muszę dostarczyć ładunek.
So watch out, Hurricane Sandy.
Uważaj, Sandy, nadchodzę.
Here I come.
W Palm Springs w Kalifornii Joe wcześnie rusza w drogę. Mając na utrzymaniu żonę i dwoje dzieci, nie może sobie pozwolić na dłuższy pobyt w domu. Spędza na szlaku 330 dni w roku.
Sometimes I think it's a little easier.
Są przyzwyczajeni do mojej nieobecności.
They don't expect me to get home.
Boję się tylko, że kiedyś o mnie zapomną.
Problem is, sooner or later, they won't care anymore.
Joe ma tylko 52 godziny na dostarczenie swojego pierwszego ładunku. Przewozi 15-metrowy pręt napędowy, element przenośnego zestawu do wykonywania odwiertów naftowych. Za przejechanie 1700 km dostanie 2900 dolarów. Przewóz ładunków ponadgabarytowych oznacza lepszy zarobek, ale i większe ryzyko.
It's a lot of responsibility rolling down the road at 80,000 pounds.
Panowanie nad 36-tonowym zestawem to ogromna odpowiedzialność.
Lots of things can go wrong, and you're the gatekeeper.
Wiele rzeczy może pójść nie tak. Joe najbardziej obawia się pustynnych upałów.
When your tire pressure's low, the tire flexes more going down a road than it up a lot faster.
Gdy ciśnienie w kole jest niskie, opona ugina się i przegrzewa.
And that's where the danger starts, because on top of this desert heat, it's about all it takes for a tire to blow up like a balloon.
Wysoka temperatura na pustyni może sprawić, że opona pęknie jak balon. Na pustyni asfalt rozgrzewa się nawet do 80 stopni. Na północy, w prowincji Alberta, 29-letni Ryan spóźnia się z odjazdem, ponieważ gałęzie blokują wyjazd z parkingu. Uginające się pod ciężarem lodu konary muszą zostać wycięte.
Just cakes the branches with a fog.
Marznąca szadź osadza się na drzewach i tworzy wielkie sople lodu.
It just sticks and creates this huge icicle around anything it comes in contact with.
Gdy temperatura powietrza spada poniżej zera, zamarzające cząsteczki wody osadzają się na podłożu, tworząc szadź. Teraz jesteś zadowolony?
I'm happy.
Tak. W tym odcinku Ryan przewiezie 4 ponadgabarytowe traktory z Troshu do Red Deer. Za 4 kursy dostanie 3000 dolarów. Ale już ma opóźnienie, a musi jeszcze odebrać ładunek.
Oh, my tractor's not even here.
Gdzie są moje traktory? Myślałem, że są na myjni.
I was looking for it. I thought it was at the wash bay. Nobody knows where the tractor's at.
Nikt nie wie, gdzie są.
Bye. Okay, so there's about 4 or 5 locations where it could be.
Mogą być w 4 lub 5 miejscach.
Hopefully it's down here, because this is just adding pointless driving around and wasted hours to the day.
Mam nadzieję, że stoją gdzieś tutaj, bo nie chcę tracić więcej czasu. Joe tymczasem cieszy się piękną pogodą. Postanowił sprawdzić, co słychać u Brendy.
Hello, Jim.
Cześć, Joe.
Hey, you know, I'm getting ready to go into this hurricane, and you're out there in what, shorts wearing weather, flip-flop wearing weather.
Ja szykuję się do starcia z huraganem, a ty pewnie siedzisz w krótkich spodniach i klapkach. Kto tu jest twardzielem?
Who's the super trucker, really, okay?
I'll tell you what, when I get slapped tonight, I'll order you a pina colada and FedEx it, okay?
Na postoju zamówię pina coladę i wyślę ją do ciebie.
<laughs>
Podczas gdy Joe i Brenda sobie dogryzają, Ryan wciąż szuka ładunku.
Somebody moved it, and here's another place where it could be.
Ktoś go przestawił, więc szukam dalej.
Not very convenient when you're 70 feet long and cruising around town looking for a tractor.
Jazda 15-metrową naczepą po mieście nie jest szczególnie przyjemna.
There it is right there.
Jest.
There's my tractor.
To mój traktor. Ryan musi odrobić 2 godziny opóźnienia. Wszystkie 4 traktory muszą zostać dostarczone w nienaruszonym stanie na targi rolnicze w Red Deer. Impreza już za 2 dni.
Everything's slippery.
Wszystko jest oblodzone.
Get her good and buttoned down tight.
Muszę go dokładnie umocować.
This is my #1 client for hauling corn.
Wykonuję zlecenie dla mojego najlepszego klienta, więc muszę się postarać.
Got to treat her good and get everything on time and get it there as clean as possible. These oversized loads, you got to be on your toes and be on top of your game the whole time.
Ładunki ponadgabarytowe wymagają od kierowcy skupienia. O wielkości naczepy informują tylko migające światła i tablica na przodzie ciągnika.
The only warning system I have for telling people that I'm coming is a couple orange flashing lights and a red and white D banner across the front of my truck.
Tablice z literą D ostrzegają innych kierowców, że ciężarówka przewozi ładunek ponadgabarytowy.
The roads are getting terrible.
Stan drogi jest fatalny.
That freezing rain just, as soon as it lands, it sticks and freezes, hence the name.
Pada marznący deszcz, który zamienia szosę w tor do karlingu.
Turns the highways pretty much into a curling rink.
Dystans do pokonania 830 km, pozostały czas 42 godziny.
I've got something on my deck that's pushing $400,000, 16 feet wide in road conditions like this.
Na naczepie mam traktor wart 400 tysięcy dolarów i szeroki na 5 metrów. Nie mogę pozwolić, żeby coś mu się stało.
I can't let anything happen to this load.
Na wschodzie huragan wdziera się coraz głębiej w ląd, a Nowy Jork odnotowuje rekordowe opady deszczu.
I'm just holding on tight because that wind, my George, I can feel it.
Ściskam kierownicę, bo wiatr jest coraz silniejszy. Podmuchy wiatru o prędkości 60 km na godzinę i opady śniegu zmuszają Brendę do wolniejszej jazdy. Traci cenny czas.
And talking about somebody getting scared because it's getting worse.
Zaczynam się bać, bo jest coraz gorzej.
Worse and worse. I talked to my mother, and she was like, why do you have to go out to the East Coast?
Moja mama zapytała, po co jadę na wschód.
You know?
Jadę, bo tam są pieniądze.
Well, I got to go that way because that's where the money's at, Mama, you know. I'm trying to fill this road up.
Staram się wyczuć tę drogę.
Hey, does anybody know how far down Interstate 68 is Interstate 70?
Czy ktoś wie, jak daleko od szosy 68 jest szosa 70?
Did anybody come off of Interstate 68?
Czy ktoś zjechał z szosy 68?
I guess it ain't too many trucks out because I ain't seeing too much action going north.
Nie widzę żadnych ciężarówek nadjeżdżających z północy. Odległość do Atlantic City 675 km, pozostały czas 39 godzin. Przed nią Atlantic City i szalejący huragan Sandy. Brenda jedzie mu na spotkanie.
Ooh, talking about somebody scared.
To dopiero emocje.
I've been rolling a couple hours on this desert heat, so it's about time to stop and check the tires.
Jadę już od kilku godzin, więc czas sprawdzić stan opon.
Worst problem is you don't check them and they blow.
Powiem wam, w czym rzecz. Jeśli opona wybuchnie, uszkodzenia naczepy nie będą problemem.
The tire's one thing, maybe you damage a rim. But if the thing actually comes loose and bounces off and goes through somebody's windshield, in some states that's 14 years in jail.
Ale jeśli bieżnik odpadnie i uderzy w inny samochód, można trafić na 14 lat do więzienia.
Huragan Sandy uderzył we wschodnie wybrzeże, a Brenda jedzie mu na spotkanie.
Look at that stuff in the ditch.
Samochód w rowie.
By George.
Na Boga. Super huragan Sandy.
Frankenstorm sand.
Brenda wiezie 27 ton żywności do walczącego z nawałnicą Atlantic City. Na przejechanie 600 kilometrów zostało jej 21 godzin.
What? And oh, they got the road blocked right here at exit 10.
Co jest? Droga została zablokowana. Blokada zmusza Brendę do pojechania nieznanym objazdem. Musi nadłożyć drogi, przez co ryzykuje utratę całej wypłaty.
I don't know where I'm at because this is not my territory.
Nie wiem, gdzie jestem, bo nie znam tych okolic. W Kanadzie Ryan przewozi pierwszy z czterech traktorów, które musi przetransportować. Marznący deszcz zamienił szosę w lodowisko, więc Ryan musiał zwolnić.
There's no telling what a vehicle is going to do on ice, especially when you're heavy.
Łatwo stracić kontrolę, szczególnie jeśli pojazd jest tak ciężki.
That freeze rain, it like doubles the thickness of them power lines and they're sagging.
Lód osadził się na liniach wysokiego napięcia i powoduje awarię.
They've been actually breaking all over the place, so there's been major power outages.
W wielu miejscach nie ma prądu.
I'm going to throw a little diesel in. I'm running pretty low.
Muszę zatankować.
But
Co jest?
the pumps are down.
Pompy nie działają.
No word as to when it's going to be back.
To przez awarię zasilania? Nie wiem, czy dojadę do celu.
I don't know if I'm going to make it to my next destination.
Może mi zabraknąć paliwa.
I might run out of fuel on the side of the highway. That's great.
Świetnie.
Just another thing to add to the list.
Kolejna wpadka. Jeśli dojdzie do kolejnego opóźnienia, Ryan może stracić swojego najlepszego klienta i $3000 wypłaty. Dystans do pokonania 780 km, pozostały czas 39 godzin.
We'll see if we make it to Red Deer. Hopefully we do.
Zobaczymy, czy uda się dojechać do Red Deer. 2,5 tysiąca kilometrów na południe Joe również nie jest zadowolony z rozwoju wypadków.
Well, just what we didn't need. We're stuck in traffic.
Utknęliśmy w korku. Takie opóźnienia utrudniają pracę.
Obviously, sitting behind traffic for an hour kind of kills your bottom line.
Nie płacą nam za powolną jazdę.
Going slow is no way to make the dough flow.
Odległość do Big Springs 550 km, pozostały czas 29 godzin. Do celu zostało 14 km, a Ryan modli się, żeby nie zabrakło mu paliwa.
I don't want to jinx myself. If I run out on the side of the highway, that's going to push everything way back.
Jeśli teraz się rozkraczymy, cały transport zaliczy opóźnienie. Wreszcie dostrzega zjazd z autostrady.
I don't know. I got pretty lucky, I guess.
Miałem szczęście.
I should not let her get that low.
Powinienem pilnować, żeby poziom paliwa nie schodził poniżej połowy zbiornika, szczególnie zimą.
Even if I could fuel up a snowshoe, I should have, especially winter, not been below half a tank.
Po napełnieniu baku Ryan dostarcza traktor do celu.
A little bit of freezing rain covering it, but need a little spray off.
Kabina jest oblodzona, ale łatwo będzie ją oczyścić.
That's about it. That won't take too long to clean up.
Do przewiezienia pozostały jeszcze 3 traktory. Każdy z naszych kierowców zmaga się z kłopotami. Ryanowi idzie najgorzej, bo przed nim jeszcze 3 kursy z ładunkiem. Brenda zmaga się z huraganem Sandy i ma do przejechania jeszcze ponad 600 kilometrów. Joe stracił dużo cennego czasu w korkach, musi go nadrobić, bo inaczej $2900 przejdzie mu koło nosa. Przed nimi jeszcze wiele kilometrów i trudno wskazać, kto wyjdzie z tego obronną ręką. W drodze do Atlantic City Brenda musi przejechać przez samo serce huraganu.
Good goose and Musa.
Niewiarygodne. Ta pogoda to nie żart.
Unbelievable. This is some serious snow.
Nie ma co do tego wątpliwości.
No doubt about it.
Brenda od godziny jedzie objazdem, który prowadzi ją przez wzgórza Pensylwanii.
Oh, look at that tree in the road.
Na drodze leży drzewo.
Hey, we got a tree halfway in the road up here too, okay?
Szosę blokuje złamane drzewo.
I'm still scared, scared than I don't know what, but I'm still rolling.
Wciąż się boję, ale na razie jedziemy. Dzięki ci, Boże, miej mnie w opiece.
Thank you, Lord. Continue to bless me.
Odległość do Atlantic City 600 kilometrów, pozostały czas 36 godzin. Podczas gdy Brenda modli się o utrzymanie się na drodze, Joe modli się o więcej czasu. Choć przejechał już 1200 kilometrów, przed nim jeszcze ponad 500.
We ran into some traffic, couldn't do anything about that.
Staliśmy w korku, więc teraz wciskam gaz do dechy i próbuję odrobić straty.
We put the pedal to the metal and tried to make up whatever time we could.
Na horyzoncie widać burzę piaskową. Może to oznaczać kolejne opóźnienie.
Whenever that thing blows across the highway, nobody can see anything.
Burza zmniejsza widoczność do zera.
Kind of a risk of an accident.
Często dochodzi wtedy do wypadków.
When you drive in a dust storm, the biggest risk is other people that don't know what they're doing, they will get stupid and slam on their brakes, or they won't slow down at all and they'll be doing 75 miles an hour right into something they can't see through.
Kierowcy tracą orientację i gwałtownie hamują lub nie zwalniają w ogóle i pędzą na ślepo. Burze piaskowe to wiatry niosące ziarenka piasku. Mogą przemieszczać się na obszarze nawet 160 km i osiągać 3 km wysokości.
You wind up with a chain reaction crash because somebody stopped and everybody else keeps going.
W takich sytuacjach dochodzi do karamboli. Jeden kierowca hamuje, a reszta w niego wjeżdża. W prowincji Alberta Ryan odbiera kolejny ładunek. Ponieważ wczoraj przewiózł tylko jeden z 4 traktorów, pozostało mu zaledwie 10 godzin na wykonanie 3 kursów do Red Deer.
What's going on there?
Co się dzieje? Ta maszyna jest warta $500 000 i dwukrotnie większa od zwykłego ładunku.
That's better.
Tak lepiej. Drogi wciąż są oblodzone, więc choć czas goni, Ryan musi bardzo uważać.
I guess I feel pretty manly hauling loads like this.
Czuję się jak prawdziwy facet, wioząc tak duży ładunek.
It really gets the testosterone pumping knowing that I'm one of the bigger guys out on the road here.
Poziom testosteronu rośnie, gdy jesteś największy na drodze.
Large and in charge, if you know what I mean.
Większy znaczy lepszy.
When we're on the 4 lane here, I try and hug this white line as much as possible and give the guys past me on my driver's side the full lane.
Staram się trzymać prawej krawędzi drogi, żeby ułatwić innym wyprzedzanie. Pobocza są pełne żwiru i kamieni, więc łatwo o zarysowania lakieru i uszkodzenia szyb.
Also, there's a lot of gravel on that shoulder. I don't need them pulling over and kicking those rocks at me. All it does is wreck my polish job and bust my windows out. What's that?
Co mówiłeś? Uszkodziłeś mi szybę, dupku.
Are you kidding me, man?
Żartujesz?
How the hell do you expect I'm supposed to stop that from happening?
Przecież to nie moja wina. Nie masz nic lepszego do roboty niż wyklinanie mnie?
Go home and have a better day. You don't need to be cussing me out for that. Some guys out here, they got nothing better to do but bitch.
Niektórzy ludzie lubią się nad sobą użalać. Joe jest spóźniony. Termin dostawy minął, a do celu pozostało 120 kilometrów. Czas zadzwonić do klienta i przekazać mu złą wiadomość.
Dave, this is Joe.
Dave to Joe.
I got your Kelly drill.
Wiozę wasze wiertło.
Yeah, I know, I know.
Wiem.
But listen, I'm not that far away.
Jestem już blisko, więc wcisnę gaz do dechy.
I'm gonna put the pedal to the metal.
Niech ekipa na mnie poczeka.
I'll get there before you guys send your guys home, all right?
Do zobaczenia.
All right, I'll be there. See you later. Well, we wound up hitting a little traffic coming up from El Paso, so now we're a good hour behind.
Trafiliśmy na korek w El Paso, więc mamy godzinę opóźnienia.
The worst thing that can happen is they give up and go home.
Jeśli robotnicy skończą zmianę, będę musiał czekać na nich całą noc.
That means I got to sit on it all night, and I might be late to my next pickup.
Dystans do Big Spring 120 km, pozostały czas brak. Stawką są tysiące dolarów, więc Joe wciska pedał w podłogę. Tymczasem w Kanadzie Ryan całkiem stracił rozpęd.
Snowplow up ahead.
Przed nami pług śnieżny.
Guy, he's plowing snow at 30 miles an hour.
Facet jedzie 50 km na godzinę.
I know he's trying to do his job, but he could speed up the process a little bit.
Mógłby trochę przyspieszyć, bo tracę przez niego mnóstwo czasu.
Puts me behind schedule a little more than I'd like.
Szeroka naczepa uniemożliwia wyprzedzanie. Ryanowi może nie starczyć czasu na dwa pozostałe kursy, co oznaczałoby anulowanie zlecenia. Teraz może tylko czekać. Dystans do pokonania 660 km, pozostały czas 9 godzin. Brenda zbliża się do smaganego deszczem Atlantic City.
The wind is blowing like crazy.
Wiatr wieje jak oszalały.
I am worried about the damage that I'm going to see up here in Atlantic City.
Ciekawe, jakie zniszczenia zobaczę w Atlantic City. Przyjdzie jej doświadczyć skutków największego atlantyckiego huraganu w historii.
I just hope I can get in.
Mam nadzieję, że wjadę do miasta. Huragan Sandy nareszcie osłabł, a Brenda wiezie zapasy żywności na tereny, które zaatakował. Pozostały jej 3 godziny na przejechanie 220 kilometrów.
Jersey, they need this because the grocery store shelves are emptying out pretty darn quick.
Oni potrzebują tej żywności. Półki w sklepach zaczynają świecić pustkami. Atlantic City jest w stanie klęski żywiołowej i dojechanie gdziekolwiek wymaga czasu.
Doesn't look like we're getting into Atlantic City via this way, that's for sure.
Tędy nie wjedziemy do miasta. Na północy Ryan znów ma wolną drogę, ale stracił 45 minut. Jego wypłata wisi na włosku, ale szczęście się do niego uśmiecha.
All right, thanks, man.
Dzięki.
You too, bye.
Klient ma kłopoty i odwołał dwa pozostałe kursy.
I guess they're behind schedule and we might be ahead of schedule, which I didn't see that coming.
Ta zmiana daje nam zapas czasu. Dystans do pokonania 30 km, pozostały czas 8 godzin. Dzięki dwóm udanym transportom Ryan zarobił niecałe 1400 dolarów. Ciężki tydzień kończy się szczęśliwie.
I got two equipment hauls done.
Zaliczyłem dwa kursy. Przy tej pogodzie to niezły wynik.
Considering it was freezing rain, I did pretty good. It's time to turn, burn, get home.
Czas wracać do domu.
Wow. It's like it's just about empty.
Ulice są puste.
You don't see cars all around or anything.
Nie widać nawet samochodów. Miasto jest opustoszałe. Brenda pokonała 1600 kilometrów, żeby dotrzeć do wymarłej metropolii.
All the casinos closed, empty.
Kasyna są zamknięte. Sygnalizacja świetlna nie działa, hotele są puste.
Traffic lights are out.
To niewiarygodne.
Motels, hotels closed. This is unbelievable. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I made it.
Dzięki Bogu, dojechałam. Mimo trudnych warunków jazdy ryzyko się opłaciło. Brenda dojechała na czas i zarobiła prawie 1700 dolarów za tydzień pracy.
They were waiting for me.
Czekali na mnie.
My load was really hot.
Mój ładunek był bardzo ważny.
Whew.
Well, you never really know exactly what the reaction's going to be until you get out of the truck.
Trudno wyczuć nastroje, dopóki nie wysiądzie się z kabiny.
I know they're never happy about having guys wait around on overtime to offload.
Klient na pewno nie będzie zadowolony, jeśli jego ludzie musieli czekać.
Well, here we are. We found our gate.
Jesteśmy na miejscu.
It looked like they were hanging around solely on our account, which means with any luck, they won't be all that mad that we're late.
Sporo się tu dzieje, więc może nie będą na nas źli za to spóźnienie. Robotnicy wciąż byli obecni na placu budowy i mogli odebrać ładunek. Joe zarobił 2100 dolarów i został zwycięzcą tego odcinka. Huragan Sandy spowodował straty wyceniane na miliardy dolarów i pozbawił prądu miliony domów. Mimo zagrożenia, Brenda cieszy się z wykonanego zlecenia.
Us truckers as a team, we move the world.
My, kierowcy, sprawiamy, że świat się kręci. Bez nas wszystko stanęłoby w miejscu.
You know, without trucks, the world would really stop.
Jestem dumna, że wykonuję tę pracę.
It really would, you know. So I'm so proud to be part of it.
Wersja polska na zlecenie Discovery Start International Polska.
Już za chwilę na Discovery Turbo Extra Jesse James Turbo Pasja.
Tekst Karol Ruciński.
Poznajcie faceta, który dzieli swój czas pomiędzy piękne kobiety i piękne maszyny.
Czytał Andrzej K.
Motocykle i auta na zamówienie to specjalność jego firmy, a klientów nie brakuje.